Cześć! Dzisiaj w tym wideo chciałbym pokazać Tobie to, co już robimy w HABILIS i zajmujemy się tym już od jakiegoś czasu. Natomiast mało osób o tym wie, ponieważ kojarzy HABILIS głównie z ręką, z ortezami SAEBO, z możliwością używania przez tych pacjentów po udarze swojej ręki. Natomiast od kilku miesięcy mamy możliwość już wykonywania dla pacjentów we własnej pracowni w oparciu o nasze kompetencje, o naszą wiedzę, czyli moją i ortotyka, który zajmuje się wykonywaniem tych ortez razem ze mną, mamy możliwość stworzenia indywidualizowanych ortez na nogę dla pacjentów po udarze. Pomysł sam powstania tej pracowni i wykonywania tego typu ortez powstał w mojej głowie po pobycie w Vallejo w Stanach Zjednoczonych, gdzie każdy pacjent, gdzie rozpoczynał rehabilitację, oczywiście w momencie zaczynania nauki chodu miał ortezę. Było to miejsce oczywiście, które dla części z Was jest znane, czyli tam, gdzie powstał PNF, tam, gdzie wielu instruktorów PNF-u jest na co dzień, patrzą i tak samo na mnie i na moich kolegów patrzyli każdego dnia, gdzie robiliśmy ewaluację, pracowaliśmy z pacjentami i tam właśnie ten pomysł i współpraca z ortotykiem i tak zwana wczesna ortotyka była standardem, a myślę, że tak naprawdę jest to konieczność do tego, żeby wspierać naszą rehabilitację, wspierać nasze oddziaływania na pacjenta, żeby one nie znikały w momencie, kiedy deficyt stopy, jej ustawienia czy przeprostu kolana, bo to jest bardzo ważny element, nie zabierał nam całego efektu. Więc to, co pokazuję teraz, to jest orteza HABILIS AFO wykonywana indywidualnie z odlewu nogi pacjenta, gdzie ta akurat orteza ma możliwość zginania w stawie skokowym, czyli jest to dla pacjentów, którzy już całkiem dobrze kontrolują kolano, ale dalej mają problem z ustawieniem stopy, czyli ona może się skręcać bądź opadać, bądź jedno i drugie, albo też ze stabilizacją stawu skokowego. Natomiast dla osób, które przeprostowuje im się kolano i nie są w stanie tego skorygować, mamy możliwość wykonania nawet prostszej ortezy, bo ta orteza wtedy nie zawiera tego stawu skokowego, tylko jest sztywna, tak jak ja bym teraz ją trzymał. I wtedy pacjentowi, zakładając taką ortezę, jakby zabieramy patologię, która jest efektem przeprostu kolana. Umożliwiamy temu pacjentowi prawidłowe wejście na jego nogę, zwiększamy stabilizację w stawie biodrowym poprzez to, że ma większą stabilność na obwodzie, czyli stopy, stawu skokowego i kolano mu nie ucieka, nie przeprostowuje się. Wasz efekt wtedy jest dużo lepszy, jeżeli chodzi o dynamikę poprawy i oddziaływania na pacjenta, ponieważ możecie przełożyć bardzo szybko to, co robicie, na jakość chodu, bo nie zabiera Wam Opadanie czy kompensowanie pacjenta pod kątem jego ustawiania się do tego, jak stopa się układa. Dlatego zachęcam Was bardzo serdecznie do tego, żeby przyjrzeć się swoim pacjentom, zobaczyć, czy przypadkiem nie przeprostowuje im się kolano, czy ewentualnie nie skręca im się stopa albo nie upada i w tym momencie macie możliwość wsparcia taką właśnie ortezą, gdzie pacjent przyjeżdżając na konsultację w ciągu godziny jesteśmy w stanie wziąć taki pomiar, za 7 dni jesteśmy w stanie dać takiemu pacjentowi ortezę, chodzi we własnym bucie, nie musi kupować żadnego większego obuwia i może cieszyć się z dużo lepszej jakości chodu, a Wy z szybszych efektów. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!